Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Hill Climb Racing na moim kanale. W dzisiejszym odcinku odblokujemy sobie oczywiście kolejny etap oraz odblokujemy sobie nowy pojazd. Na początku przejdziemy do odblokowania etapu i będzie to fabryka. Jak widzicie, ten etap kosztuje milion monet, więc okej, odblokujmy go sobie. Mamy opis, paczki i taśmy transportowe są wszędzie, jedz marchewki, bo mają dużo witamin. Więc okej, odblokowujemy ten etap, odbierzmy sobie prezent i przejdziemy jeszcze do odblokowania nowego pojazdu. Jeśli chodzi o nowy pojazd, to myślę, że odblokuję sobie rajdówkę, znajduje się ona tutaj. Kosztuje 750 tysięcy i też jest ona całkiem fajnym pojazdem. Mamy też opis, zwiększona siła dociskowa i silnik o większej mocy. To kombinacja zapewniająca optymalne warunki do wyścigów pod górkę. Ok, więc odblokowujemy sobie również ten pojazd. Odbieramy sobie prezent i jeszcze stuningujemy ten pojazd. Możemy tuningować silnik oraz zawieszenie opony i też chyba przyczepność. Czy nie, to jest siła dociskowa, ok, więc ulepszymy sobie po kolei te rzeczy. Na początku ulepszę dość mocno silnik, żeby mieć większą moc. Myślę, że 10 wystarczy. Może trochę jeszcze tą siłę dociskową i oponę oraz zawieszenie ulepszę. I myślę, że możemy spróbować teraz, jak będzie spisywał się ten pojazd. Ta rajdówka jest też dosyć szybkim pojazdem, więc powinno bardzo fajnie tutaj się sprawować. No i mamy fabrykę. Jak widzicie, tutaj są takie specjalne tutaj miejsca, gdzie są paczki. Mamy też marchewki, bo mamy też taki pasek poniżej i to są... On zapełnia się wtedy, kiedy wjedziemy w taki specjalny płyn, chyba to są jakieś toksyny, czy coś, jakieś odpady w tej fabryce. Jeśli w to wjedziemy, no to on się zapełnia i możemy się leczyć <clears throat> marchewkami. No, ale całkiem fajnie się spisuje ten pojazd. O, i uderzyłem akurat w sufit. Więc okej, musimy zacząć od nowa. No ale ten pojazd myślę, że fajnie by się sprawdzał na jakimś takim prostym terenie. No nie, znowu uderzyłem o coś. On by się sprawdzał fajnie na takim terenie jak na przykład autostrada, bo tam można byłoby się bardzo szybko rozpędzić, tylko że tam mogłoby paliwa trochę braknąć. Albo na dachach też mógłby się fajnie sprawdzić. Lub też na kolejce górskiej, ale na kolejkę górską odblokuję chyba wyścigówkę. Ta wyścigówka też jest bardzo szybka i też... No nie, znowu zahaczyłem. Ta wyścigówka też jest bardzo szybka i ma bardzo dobrą przyczepność. Okej, teraz muszę bardziej uważać. Ten pojazd jest też dodatkowo bardzo lekki, więc bardzo łatwo można się nim wybić w górę. Więc i na Księżycu mógłby się fajnie sprawdzić, żeby nabijać czas w powietrzu. Okej, może nie będę aż tak szybko jechał. A gdzieś tutaj pojawiła się informacja, że mamy toksyczne, jakieś toksyny czy coś takiego. No i możemy się leczyć z tego marchewkami. O, no znowu się wywróciłem. Może kupię sobie boostera, żeby trochę pomóc sobie w tym miejscu.
Okej, spróbujmy teraz. Może uda się przejechać trochę dalej. Okej, udało się teraz przejechać tutaj. No i teraz postaram się trochę więcej przejechać niż ostatnio. Muszę tutaj uważać, bo ten pojazd jest bardzo szybki i bardzo lekki, więc potrafi się bardzo łatwo wybić w powietrze. A i tu mamy taką beczkę, ale ona akurat nic nam nie szkodzi. A teraz wjechaliśmy do tych toksycznych tej substancji, więc musimy stąd wyjechać. Może użyję boostera, żeby szybciej wyjechać. O i taki pasek nam się zapełnia i możemy to zmniejszać, jedząc marchewki. Okej, tu mamy jedną marchewkę, więc sobie ją zbierzemy. Mam nadzieję, że uda mi się wyjechać, ale powinienem raczej wyjechać. Tak jest, udało się, tylko żeby w sufit nie... No właśnie. Za bardzo się rozpędziłem i uderzyłem w sufit. Może jednak ten pojazd to nie był aż taki dobry pomysł na ten etap, chociaż spróbuję jeszcze raz przejechać. No myślę, że tutaj na pewno sprawdziłby się bardzo dobrze ten Hot Rod, bo on jest bardzo dobrze stuningowany. Albo też Trophy Truck, ale chciałem odblokować jakiś inny pojazd. No i trochę może się cofnę, żeby się rozpędzić bardziej i spróbuję teraz wyjechać. To rajdówka początkowo dość łatwo podnosi się przód, ale jeśli się rozpędzimy, no to wtedy już jest znacznie łatwiej nią jechać. Wtedy ma łapie lepszą przyczepność, jeśli się rozpędzimy. No też ma trochę małe koła i trochę te paczki ją blokują, ale okej, spróbuję teraz wyjechać, tylko nie za szybko. Okej, udało się teraz wyjechać i jedziemy dalej. Mamy nowy rekord i zaraz będziemy mieli nowy poziom. Tylko żeby znowu nie uderzyć, no nie, znowu uderzyłem w sufit. Okej, więc może teraz sobie weźmiemy jeszcze Hot Roda, żeby przejechać trochę więcej, bo jednak ta rajdówka może aż tak dobrze się nie sprawdza na tym etapie, może na innym etapie by się sprawdziła lepiej. Więc weźmiemy Hot Roda, bo on ma trochę większe opony, więc powinien sobie lepiej radzić z tymi paczkami. No i też ma dach, więc trochę ten dach chroni kierowcę przed uderzeniami.
O, ale teraz dostał przyspieszenie na tych taśmach, bo one jadą do przodu i dodatkowo też ten pojazd jechał do przodu, więc dostał przyspieszenia. No jak widzicie, ten pojazd sobie radzi zdecydowanie lepiej, bo też te beczki oraz paczki nie są dla niego zbyt dużą przeszkodą. O, no jak widzieliście, teraz ten pojazd łatwo się pokonuje te paczki, bo ma bardzo duże opony, więc nie są one dla niego zbyt dużą przeszkodą. No i też nie jest on aż taki szybki i skoczny, więc też nie uderzam aż tak łatwo <clears throat> w dach. <clears throat> Właściwie w sufit. O, teraz tutaj trzeba uważać, bo tutaj będzie taka rura, którą trzeba <clears throat> trzeba odpowiednio wskoczyć. O, udało się, jedziemy tutaj dalej. Okej, zbierzmy sobie paliwo i jedziemy dalej. Mamy poziom piąty ukończony. <clears throat> Okej, tu przydałby się na tą platformę skoczyć. Okej, udało się. Jedziemy dalej, teraz bardziej mamy tutaj zjazd w dół. I okej, wyjechaliśmy teraz z fabryki i teraz będzie kolejna fabryka. O, no mamy już kolejną fabrykę, wjeżdżamy do kolejnej fabryki. Zobaczmy, tu może się rozpędzić, postaram się pojechać tu. Nie, jednak się nie udało pojechać górą. Muszę pojechać dołem i tu muszę szybko przejechać, bo jest ta toksyczna substancja tutaj. Ale udało się przejechać, mamy poziom kolejny ukończony. O, to muszę się trochę cofnąć, ale myślę, że powinienem szybko z tego wyjechać. Okej, tu mamy teraz bardzo dużo platform, ale jest paliwo, więc bierzmy sobie paliwo. I jedziemy dalej. Może spróbuję zjechać z tego, zobaczę, gdzie wyląduję. O, tutaj akurat się udało wylądować, więc fajnie, możemy jechać dalej. I poziom dziewiąty ukończony.
Okej, udało się teraz ukończyć poziom 10. Otrzymujemy 100 tysięcy bonusowych monet i jedziemy dalej. Ten Hot Rod jest moim ulubionym pojazdem, bo sprawdza się bardzo dobrze praktycznie na każdym etapie, no i jest też bardzo fajnie stuningowany. Chociaż będę i tak starał się odblokować różne pojazdy, żeby trochę były te ciekawsze odcinki. O, niestety nie udało się teraz marchewki złapać, ale i tak mam jeszcze sporo tego paska wolnego, więc może za chwilę się pojawi jakaś marchewka kolejna. A i powoli zaczyna brakować paliwa, ale jeszcze udało się ukończyć poziom 12 i zobaczmy, czy uda mi się złapać paliwo. Chyba powinno się udać, tak jest, mamy złapane paliwo i możemy jechać dalej. Mamy 3000 metrów pokonane, więc jednak ten pojazd zdecydowanie lepiej się spisuje niż tamta rajdówka. Okej, teraz dziwnie coś się koło tutaj zblokowało, ale i tak się niestety skułem, a szkoda, by brakło kilku metrów do kolejnego poziomu. No dobrze, jeśli chodzi o kolejny odcinek, to myślę, że odblokuję sobie może jakiś kolejny etap, może będzie to na przykład ta kolejka górska, bo też całkiem fajnie wygląda, chociaż jeszcze zobaczę, może tą kolejkę górską odblokuję też. Są jeszcze góry tutaj do odblokowania, jeszcze zobaczę, ale może odblokuję kolejkę górską. No jeśli chodzi o pojazd, to może odblokuję też wyścigówkę, może też, no ona akurat jest dosyć tania, więc można sobie tą wyścigówkę odblokuję oraz kolejkę górską. Później zobaczę, może odblokuję sobie tego Big Fingera, bo to jest też bardzo fajny pojazd, chociaż jego sobie odblokuję na góry, bo tam w górach są dość duże wyboje, więc on powinien sobie fajnie poradzić z tymi dużymi oponami. Ale zobaczę, bo jeszcze jak widzicie, jest tutaj naprawdę bardzo dużo pojazdów do odblokowania. No dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję wam za oglądanie, cześć.